Dzień dobry, dzisiaj premierę mają te oto słuchawki. Są to BlackSharki V dwa Pro. Jak to? Przecież one miały swoją premierę. Owszem, ale to jest edycja wypuszczona dwa tysiące dwudziesty trzeci rok i zmieniło się sporo, sporo na plus. Co potrafią te słuchawki, jak się sprawdzają w grach, o tym przekonać się już za chwilę. Zapraszam do oglądania. Cały materiał zacznę od niepopularnej opinii. Otóż ja Black Sharki lubię. Nie mówię, że w stu procentach chodzi o brzmienie, bo tutaj są gusta i guściki, natomiast patrząc na całokształt jako słuchawki dedykowane graczom, Black Sharki są bardzo przyjemne, bardzo wygodne i można je nosić cały dzień, a teraz nawet trochę dłużej. Chodzi oczywiście o baterię, gdzie Razer już na starcie serwuje bardzo solidny upgrade. Niegdyś deklarowany dwadzieścia cztery godziny, a teraz siedemdziesiąt, konkretniej do siedemdziesięciu, ponieważ wszystko zależy od tego, jak będziecie tych słuchawek używać. Prywatnie na moich ustawieniach głośności, no i połączeniu zarówno z telefonem poprzez Bluetooth, jak i dwa koma cztery w komputerze udało mi się uzyskać sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt cztery godziny, co i tak jest bardzo dobrym wynikiem. No i właśnie, nowe V dwa Pro dwa tysiące dwadzieścia trzy to już nie tylko dwa koma cztery, ale także Bluetooth pięć dwa ze wsparciem dla A A C i S B C. Tym samym możecie używać dongla z zestawu, podpiąć go gdzieś do komputera bądź innej platformy kompatybilnej, jednocześnie sparować słuchawki ze smartfonem, no i przeklikiwać, bo takiego stricte symultanicznego działania póki co nie ma, co nie zmienia faktu, że jeżeli nadejdzie rozmowa telefoniczna, to wówczas słuchawki już samodzielnie skaczą. Połączenie ze smartfona na tych słuchawkach jest zatem traktowane priorytetowo, póki sobie takiej opcji nie wyłączycie, ponieważ jest ona dostępna w aplikacji. Poza tym, jeżeli dwa koma cztery zostanie uśpione, ponieważ nie będziemy z niego korzystali na P C, no to wtedy też Bluetooth uruchomi nam się automatycznie. Tak wygląda sytuacja aktualnie. Jedyne, czego brakuje do tego symultanicznego działania na zasadzie takiej, że możemy sobie na smartfonie odsłuchiwać Spotify'a i jednocześnie grać w grę. Tego nie ma, co nie zmienia faktu, że być może w przyszłości się pojawi poprzez jakiś update. Wróćmy jednak do podstaw. Mówiłem o odbiorniku dwa koma cztery, a w zestawie jest też przewód do ładowania z U S B C, a nie micro U S B. Mikrofon pozostaje odpinany, no i mamy też dodatkowy kabel do wyciągnięcia odbiornika poza obszar naszego komputera, na przykład na biurko. Są naklejki, są papierki, ale nie znajdziecie przewodu jack jack trzy i pół milimetra i to jest spora strata dla mnie prywatnie, chociaż z drugiej strony tutejsza bateria ładuje się ekspresowo i rzeczywiście zrobienie nawet głupiej kawki, jajecznicy czy prysznica pozwoli Wam te słuchawki naładować na tyle intensywnie, żeby przez kilkanaście minut uzyskać kilka do kilkunastu dodatkowych godzin użytkowania. No i na początku zaczepiłem o wygodę. Powiedziałem, że te słuchawki są bardzo wygodne i w rzeczy samej tak jest. Tutaj nic się nie zmieniło, zakładając Black Sharki V dwa Pro na głowę, czujecie się w nich niezwykle komfortowo. trzysta dwadzieścia gramów wagi. Pałąk to ekoskóra na górze, a pod spodem dużo wypełnienia okrytego materiałem. Regulacja płynna, a same prowadnice nie tworzą nacisku na głowę. Wszystko elastyczne, więc czy większa, czy mniejsza czaszka nie powinna tutaj odczuć jakiegokolwiek dyskomfortu. Rozumiem jednocześnie obawy o te cienkie metalowe elementy, które stanowią prowadnicę, ale muszę przyznać, że na przestrzeni lat od premiery pierwszych Black Sharków V dwa pojawiło się kilka par u mnie na testach, na różnorakich porównaniach i z żadnymi nie miałem jakiegoś większego problemu, więc wydaje mi się, że na solidność tak ogólnie Nikt nie powinien grymasić. Natomiast mimo wszystko nie zalecałbym tych słuchawek deptać i skakać po nich. Ostrzegam profilaktycznie, bo chyba wiecie, że o taki sprzęt, szczególnie jeżeli jest trochę droższy, wypadałoby zadbać. Wracając do komfortu, pady są znowu bardzo solidnie wypełnione, no i przy okazji pokryte materiałem. Świetnie znoszące nawet te cieplejsze, ostatnio pojawiające się dni, miękkie, nie powodują ucisku, a i miejsca w środku jest sporo, też podbitego lekką pianką, żeby ucho nie miało bezpośredniego kontaktu z przetwornikiem. Sterowanie tymi słuchawkami też jest wygodne, ogólnie do dyspozycji mamy trzy przyciski, na prawej słuchawce jest to przycisk do zmiany equalizera, ewentualnie do zmiany trybu z dwa przecinek cztery na Bluetooth, na lewej wyciszenie mikrofonu, uruchomienie słuchawek, no i pojawia się też gałka. Tyle, że ta gałka w tym momencie <laughs> niestety wpływa już bezpośrednio na dźwięk systemowy. Z kolei patrząc na dźwięk, uczulam Was na to, że słuchawki startowo przychodzą z automatu z narzuconym presetem. Warto zatem poszukać brzmienia albo takiego, które nam odpowiada, albo też customa, który jest neutralny. Każdy profil i tryb jest oznaczony jasnym komunikatem. Serio działa to wszystko dobrze, płynnie, bez jakichś przestojów. A no i nie wspomniałem Wam o zasięgu, ponieważ do presetów sobie za chwilkę wrócimy. Mianowicie przy moim komputerze aktualnie znajdują się cztery urządzenia na dwa przecinek cztery, łącznie właśnie z tymi Black Sharkami, które były podpięte do komputera. Ja sobie w międzyczasie je założyłem, pochodziłem trochę po pomieszczeniach, trochę po kuchni, trochę po łazience, pozamykałem sobie drzwi, nie zauważyłem zerwania, nie zauważyłem spadków jakości dźwięku, więc muszę przyznać, że pod tym względem Black Sharki V dwa Pro dwa tysiące dwadzieścia trzy w takiej typowej jaskini gracza spisują się w porządku. Ale właśnie, skoro mówimy o tym, co w tych słuchawkach jest w porządku, no to słuchajcie tego. Moi drodzy, wsłuchajcie się dokładnie, bo to jest mikrofon w słuchawkach BlackShark V dwa Pro dwa tysiące dwadzieścia trzy i brzmi on imponująco moim zdaniem. Bodajże w momencie, kiedy dowiedziałem się, że te słuchawki bezpośrednio od Razera na testy do mnie przyjdą, dostałem też plik P D F i z tego co pamiętam było tam porównanie tego mikrofonu do innych mikrofonów konkurencyjnych zestawów bezprzewodowych gamingowych. Był on oznaczony jako ten najlepszy, najpełniejszy, z wyższym próbkowaniem i tak dalej, i tak dalej. Nieistotna jest specyfikacja, istotne jest to, że brzmi on bardzo dobrze, że fajnie wybiera wokal, że jest on pełny, przyjemny, nie pyrczy, nie harczy, to wszystko jest takie, jak powinno być. No jest to definitywnie jeden z najlepszych mikrofonów nie tylko w słuchawkach bezprzewodowych gamingowych, ale też ogólnie w słuchawkach gamingowych, także do komunikacji fantastyczna sprawa, a nawet jakieś podstawowe nagrania można na nim zrealizować. To, co przed momentem mogliście zauważyć, wypada podsumować następująco. Jeżeli zależy Wam na wygodzie, jeżeli zależy Wam na mikrofonie, to ten zestaw jest sztos. Jeżeli z kolei priorytetem jest dla Was dźwięk, no to tutaj jest ok, serio ok. Pasmo przenoszenia na pięćdziesięciu milimetrowych przetwornikach to od dwunastu herców do dwudziestu ośmiu kiloherców, impedancja trzydzieści dwa ohmy. Lekki biały szumek podczas braku jakiegokolwiek odsłuchu jest, ale moim zdaniem pozostaje on też jednym z najmniejszych, jaki słyszałem w zestawach wireless. Mówiąc z kolei o ogólnym brzmieniu, jest głośno, jest donośnie, jest przyjemnie z nutką fajnego uderzenia w basie i wyrazistości w górze. Przede wszystkim odnotowałbym brak skrajności, które mogłyby odstraszyć jakkolwiek mocno, no może poza tym pikiem w okolicy dziesięciu kiloherców, który lekką igiełkowatość dorzuci. Słucha się tego mimo wszystko jak na gaming bardzo dobrze i kontrola ze strony equalizera pozostaje duża. Na domyślnym profilu można i posłuchać muzyki, i film zobaczyć, i pograć w dobrych warunkach.
z nastawieniem na pozycjonowanie oraz niezłą kontrolę tego, co dzieje się chociażby w takim Fortnite. Jako wirtualizacja dochodzi T H X Spatial Audio. Temat dostępny jest w aplikacji, można go sobie tam uruchomić, no i wówczas góra będzie trochę bardziej ostrawa, pojawi się więcej sykliwości, no a bas określiłbym jako mocniejszy punktowy. Tak to mniej więcej wygląda, co nie zmienia faktu, że Razer sugeruje, aby w kontekście rozgrywki zdecydować się na tryb stereo. Dlaczego? Już tłumaczę. Otóż ze względu na fakt, że te słuchawki są dosyć mocno nastawione na e-sport, nie mamy tutaj wymogu instalowania Synapse'a. Profile są zaimplementowane bezpośrednio w słuchawkach. Pakiety standardowe stereo to gry, filmy, muzyka i custom, który jest płaski, można go sobie zmodyfikować, ale przytrzymując przycisk na lewej słuchawce dostajemy ten tryb e-sportowy, no i przygotowane przez e-sportowców profile na dane gry. Najwięcej popylałem na tym Fortnite'owym i profil może dosyć dziwnie wygląda, ale jednocześnie kroi częstotliwości kluczowe kosztem całościowego waloru, dzięki czemu powiedzmy, że w tych grach uzyskujemy uwypuklenie tego, co może nas interesować. Dodatkowe tryby znajdują się dla Apex Legends, Call of Duty, C S G O, no i Valoranta. Jednocześnie te wszystkie formaty ekwalizacji, które są już startowo zainstalowane w tych słuchawkach, możemy sobie zmodyfikować. Wystarczy zainstalować Synapse'a, no i tam dostaniemy, dajmy na to, tryb pod Fortnite'a, który wygląda tak, a nie inaczej. Pod spodem znajdziemy informacje o healowaniu, o krokach. Jeżeli chcemy jeszcze w jakiś sposób te częstotliwości uwypuklić, to możemy nimi trochę manewrować, także jest to fajna opcja, żeby po pierwsze skorzystać z tych presetów e-sportowych, a następnie dopasować je pod własne preferencje. Skoro przy okazji jesteśmy w apce, no to odpalicie tutaj nie przeszkadzać dla Bluetooth, więc wówczas połączenia nie będą odbierane automatycznie. Różnego rodzaju boosty jak bass boost, normalizację dźwięku i tym podobne wraz z ekwalizacją mikrofonu i monitorowaniem. Czy używałem? Chwilowo owszem, ale jednak finalnie przy dłuższym użytkowaniu preferuję te standardowe, domyślne ustawienia konkretnych rzeczy. Mówiąc o izolacji, bo o to jeszcze nie zaczepiłem, patrząc na fakt, że mamy tutaj materiałowe nauszniki, ona jest bardzo dobra i ogólnie przyznam, Black Sharkami V dwa w tej nowej wersji bawiłem się przez dłuższy okres testowy wybornie, bo mam wrażenie, że są one godnym upgrade'em, serio. Jest tutaj po prostu sporo mocy i podciągnięcie tych rzeczy, które przy premierze pierwowzoru mogły nie domagać. Mówię tutaj o baterii, baterii, która oferuje znacznie dłuższy czas pracy. Poza tym presety zaimplementowane bezpośrednio na słuchawki, więc jeżeli nie lubimy spotkania z Synapsem, no to ewentualnie można zaktualizować firmware, odinstalować i to wszystko. No i jeszcze mikrofon. Mikrofon, który ogólnie zrobił na mnie ogromne wrażenie. Świetna jakość dźwięku. Ogólnie mówiąc o dźwięku w tych słuchawkach, on jest przyjemny. No i o czym warto by było wspomnieć, uzupełnienie o Bluetooth, czego wcześniej nie było. Jest U S B typu C, a nie micro U S B, także generalnie słuchawki pod każdym względem, pod którym dało się je poprawić, zostały poprawione, a wygoda w przypadku Black Sharków niezmiennie kompletna. Pytanie tylko, ile przyjdzie nam za ten zestaw zapłacić. Powiem tak, z tego co widziałem, bo nie znam jeszcze oficjalnej polskiej wyceny, no to mówimy o dwustu dwudziestu dziewięciu euro, więc podejrzewam, że będzie to jakieś tysiąc sto do tysiąc dwieście złotych.
Pożyjemy, zobaczymy. Na pewno są to słuchawki znacznie bardziej opłacalne aniżeli Razery Krakeny V trzy Pro Kitty, które były u mnie na kanale jakiś czas temu, gdzie mamy po prostu kocie uszka, a tutaj kompletny zestaw cech pod kątem przyjemnego użytkowania, przyjemnego meandrowania po dźwięku w słuchawkach gamingowych, więc zestaw na pewno kuszący, zestaw, na który warto polować, jeżeli chcecie słuchawek bezprzewodowych. Teraz jest to premiera, wiadomo, będzie drożej, ale z czasem, kiedy pojawią się jakieś promocje, no to wszystko będzie działać definitywnie na korzyść Black Sharków V trzy Pro. Także to wszystko ode mnie na dzisiaj. Wy koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tych słuchawkach. Dla mnie mega przyjemny okres testowy. Chciałbym, żeby więcej takich słuchawek od Razera się pojawiało. No i co? Trzymajcie się, do następnego. Cześć!